Sara James przeszla operację. Dzieki ze lekarz to zauwazyl. Sara James to mloda artystka, która popularnosc zyskala w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, gdy wystąpiła w czwartej edycji The Voice Kids. Kiedy tylko zaspiewala na przesluchaniach w ciemno, jasne się stalo, że najprawdopodobniej wygra show i zrobi niebywala karierę. Tak się dzieje. Sara ma już za sobą udział w amerykańskim Mam Talent, gdzie poznala znanego na całym świecie Simona Cowella, który wylansował chociażby chłopaków z One Direction. To własnie za oceanem młoda gwiazda będzie nagrywać nową muzykę. W ostatnim czasie miała jednak problemy ze zdrowiem. Jakiś czas temu Sara James wspomniała, że przeszła operację. Nie zdradzała jednak szczegółów, by nie martwić fanów. Teraz powiedziała nieco więcej w rozmowie z reporterka serwisu Jastrząb Post. To był mały zabieg, podczas którego miałem wycinany migdał trzeci, który jest przy nosie. Jest mi teraz łatwiej śpiewać, głos jest teraz bardziej otwartym, więc bardzo mi zależało, żeby to zrobić, dzięki Bogu, że ten lekarz to zauważył, bo teraz jest mi o wiele łatwiej, słyszymy. Czekacie na nowa twórczość młodej gwiazdy? Nie jest wykluczone, że za jej nowy materiał będzie odpowiadał Will i am z formacji Black Eyed Peas, którego poznała w amerykańskim Mam Talent, kiedy razem występowali na scenie. Później podobna sytuacja miała miejsce na Sylwestrze Marzeń z dwójka.